No dawajcie, dawajcie, no.
Chodź, szkoda czasu. Ej, łącznik, kurwa mać! Nie wytrzymam psychicznie. Nie widzę. Do lewej L K.
Palił się w drabie.
Lewo L K.
Leży jeszcze jeden na drabę.
Drabę w las, no.
Dobra,
Kurwa, dwóch od noga jest.
Jest draba.
Kurwa!
Ja idę od starego.
Od nogę już mo-
Witam serdecznie, kogucik. O kurwa. Ol mu zajebałam. Ja pierdolę. O kurwa, co to jest z pizdy jest to? Co jest? No jak ta kurwa się nie zabiła?
C S G O Lombard kropka com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Kurwa, gonią mnie. Patrz mnie! No kurwa, jak mnie gonią, kurwa! Co to było, kurwa?
No to go, go.
Spoko, dziekan, dobra. Chociaż możesz podesłać shot i tak. No, jak nie zrobiłeś, to trudno.
No to Majsi.
No Majsi, no kurde.
No dałem start. Start.
Co to było?
Jak już nie wiem,
<laughs> Ej, jak goście, o ja miałem taką bekę. Opętany, kurwa. Co to było, ty? Krztusił się.
No.
Show up?
Show yourself, please.
Kurwa!
Idzie, idzie. Skurwysyn, mam go na wizji. Zróbcie mu zdjęcia jeszcze. O! Kurwa jebana gra! No kurwa, jakim chujem?
Fido. pięć złotych. Chciałbym podziękować za tak wspaniałego streamera, człowieka, który inspiruje, szanuje innych ludzi.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Mateusz, wróć, bo tak to musimy się męczyć z tym podrzędnym streamerem, jakim jest Tomasz Kappa.
Hangar. Głodny jesteś? Nie jesteś sobą. Kurwa! Szmata! Przebo jeden. Kurwa, jaki pokeball zajebany śmieć dis... Di... diskoteka.
Motion sensor już działa, już zaliczony jest.
I Ghost Heaven też zaliczony.
Patrzcie.
Piątka jest piątka! O ty kurwa, ty małpo!
Jeszcze została nam woda w sumie i tyle.
Pierdzielaj!
<laughs>
Dobra, Jezus Maria!
No i ewidencję, no bo mamy tylko tego Frightened ten
Weź te świeczki wypierdol. Się wkurwi.
Wszystko wypierdalamy.
Dorota! Twój dom jest nasz teraz, kurwa.
Albo nasrasz do wanny z lewu, albo wypierdalamy ci radio, wszystko, kurwa.
Tak, srasz, kurwa, do kibla, bo out jesteś.
A fajne masz z Ikei, kurwa, widzę kubeczki z Ikei, to nie są tanie rzeczy, tak?
Ikei, no. Nie ma, nie ma tak.
Nie będzie co myć, nie będzie z czego pić.
Kradniemy wszystko! Do dżungli w las. Nie wiem, czy to nie ten, co wyjechał z rampy.
Patrz. No i jak to kurwa nie siada? Słuchajcie.
Głosujecie na mnie?
Będę impostorem, ale <laughs> nikogo nie zabiję, kurwa. O nie! <laughs> Odjebałem go!
Czemu na trzynasty?
Straszyło ty kurwo. I... Ej. Kurwa, no nie ma mnie w domu. Ej, ale foto dojebałem jej. No i nie zaliczyło do kurwy jebanej.
Trupa.
No chuj mu chuja! Co to jest za ten headshot? No.
Draba wyszedł po flashu, nic nie widzę. Za pięć, za pięć ten sandwich jeszcze. Taka.
Kurwa, ale ten celownik Micha jest dojebany.
Olofa dojeżdża, Olofa dojeżdża, M T W w sensie. M T W?
Do cipy ten celownik!
Ja też to, to mówię tak, no.